Słowo odwieczne zstąpiłeś z tronu jasności i chwały, wolę odwieczną spełniłeś, ojcowski darze wspaniały. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezus, Zbawco kochany. Ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga człowieka. Józef, Maryja w zachwycie wielbią, którego świat czeka. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezus, Zbawco kochany.
Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty. Żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison. Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu.
Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę, prostych pastuszków za swych wielbicieli. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją.
Przez pokorę Twoją, przez miłość Twoją. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na oktawę Bożego Narodzenia ze świętym Alfonsem Marią Liguorim.
Dzień siódmy. Jezus płaczący w żłóbku. Łzy, które wylewało dzieciątko Jezus, bardzo się różniły od łez wychodzących z oczu innych dzieci nowonarodzonych.
One płaczą od bólu. Jezus nie płacze z bólu, lecz płacze z litości nad nami i dlatego, że nas miłuje. Łzy są wielkim dowodem miłości. To właśnie mówili Żydzi, widząc Zbawiciela opłakującego śmierć Łazarza. Otóż jak go miłował. To samo mogli powiedzieć aniołowie, patrząc na łzy Dzieciątka Jezus. Otóż jak Bóg nasz umiłował ludzi, staje się człowiekiem, staje się dzieciątkiem i płacze z miłości ku nim. Jezus płakał i składał w ofierze łzy swoje Ojcu Przedwiecznemu na zadośćuczynienie za grzechy nasze. Łzy te, powiada święty Ambroży, zmyły występki moje. Płaczem swoim, łkaniem i kwileniem wzywał litości boskiej nad nami, biednymi grzesznikami skazanymi na śmierć wieczną, i przez to zażegnywał słuszny gniew Ojca swego. Och, jak łzy tego boskiego dzieciątka silnie się wstawiały za nami. O, jak miłymi były Bogu. Wtedyż to Pan Bóg kazał ogłosić przez swoich aniołów, że zawiera zgodę z ludźmi i przyjmuje ich do swojej łaski. A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Jezus płacze z miłości, lecz wyciska mu też łzy boleść, jakiej doznaje, widząc, że tylu grzeszników, nawet po spełnieniu się tajemnic odkupienia, nie przestanie wzgardzać Jego łaskami.
Lecz któż by był tak zatwardziałym, żeby widząc Boga, dzieciątko, opłakującego nasze winy, nie zapłakał i nie znienawidził grzechy, które spowodowały płacz tego najdroższego Pana. O, nie dodawajmy cierpień temu najukochańszemu dzieciątku, lecz pocieszmy je z jego łzami, łącząc i nasze. Zaofiarujmy Bogu łzy Jego Syna i prośmy Go, żeby nam przez wzgląd na nie przebaczył. Modlitwy i postanowienia. Najdroższe dziecię moje, a więc Ty myślałeś o mnie, gdy łzy wylewałeś w stajence betlejemskiej. I wtedy już widziałeś grzechy moje, będące jedynym powodem łez Twoich. Tak więc jest w istocie, że zamiast pocieszenia Cię miłością moją i wdzięcznością, gdym wiedział, ileś raczył wycierpieć dla mojego zbawienia, jam dodawał Ci boleści, przymnażając powody łez Twoich. Gdybym był mniej grzeszył, mniej byłbyś płakał. O, płacz więc, tak jest, płacz. Słusznym jest, żebyś potoki łez wylał, widząc niewdzięczność ludzi za Twoją wielką miłość. Lecz kiedy już niestety płaczesz, płaczże i za mnie, a ja także opłakuję cierpienia, jakie Ci zadałem. Nienawidzę ich, brzydzę się nimi i z całego serca za nie żałuję. Płaczę nad tymi dniami nieszczęsnymi i nad tymi nocami koszmarnymi, w ciągu których żyłem jak wróg Twój i pozbawiony Twojej łaski. Lecz na cóż mi się przydadzą łzy moje, o Jezu dobry, jeżeli ich nie połączę z Twoimi. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci łzy Dzieciątka Jezus. Przez wzgląd na nie odpuść mi.
A Ty, Zbawco mój, zaofiaruj Mu wszystkie łzy, które wylałeś przez ciąg życia Twojego i przebłagaj nimi gniew Jego, który wywołałem. Proszę Cię także, o moja boska miłości, żebyś łzami Twoimi zmiękczył serce moje i zapalił je Twoją świętą miłością. Obym odtąd tyle Ci przyniósł pociechy miłością, ilem Cię zasmucał przestępstwami. Niechże już, o Zbawco mój, za łaską Twoją przez cały czas, jaki mi do życia pozostaje, w niczym Cię nie obrażał. Spraw, żebym już tylko opłakiwał krzywdy, jakie Ci wyrządziłem i miłował Cię ze wszystkich sił duszy mojej. O Maryjo, proszę Cię, przez to serdeczne litowanie się Twoje, z którym tak często patrzyłaś na płaczące dzieciątko Jezus, wyjednaj mi bezustanny żal, że go z taką niewdzięcznością obrażałem.
Pójdź do Jezusa, wszystko stworzenie, Jego obliczu oddaj uczczenie i swoje przed Nim zegnij kolana, bo przez nie nowa łaska nam dana. Pójdźcie do twarzy świętej, o duszy, obmyte we łzach, pokój cię skruszy, bo przez nią szata czysta wam dana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przez swoje życie wynagradzajcie, obliczu Pana hołd cześć składajcie.
Dziękuj Mu zawsze, rzecz wybrana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przyjdźcie wy z nieba, święci anieli, z którymi szczęście wieczne Bóg dzieli. Przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Czcimy oblicze naszego Pana. Pójdź, o Panienko, coś go zrodziła, coś niezrównana w miłości była, z Tobą, Maryjo, niepokalana. Czcimy oblicze naszego Pana. Wszyscy, ach wszyscy przed Nim padajmy, serca Mu nasze wspólnie oddajmy, bo wciąż nas wzywa twarz ukochana. Czcimy oblicze naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana.